Po prawej wyszedł.
Lewa, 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 za tobą. W tych
No.
Za drzwiami.
drzwiach stoi.
A tu, dobra, widzę. No kurwa, dałeś mi! Niesamowite to jest.
Co, dostałeś?
No!
Lester, czekaj, nie, nie otwieraj.
Pierdolnij to.
Przy scenie leży trup.
Mówiłem, pornografię znajdziecie.
O, leży na ziemi typ.
Dziecięcą.
O, znalazłem zdjęcie dzieci.
No, to jest mocno pojebana misja.
Ej, faktycznie dzieci!
No. To jest naprawdę,
To już jest mocno grubo, no.
Marek, idź dalej.
to jest chyba najbardziej pokurwiona misja, jaka jest w tej grze.
Tu się dopiero...
Ożeż kurwa, dobra, to już jest przesada.
No mówię, ta misja ma naprawdę popierdolony klimat.
Ej, Marek? Nie, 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 dobra, ja wychodzę stąd.
Tu jest chłopiec.
Tu jest chłopiec.
<laughs>
Pierdolę.
Marek jak się śmieje w ogóle.
Uratowałem chyba dwóch cywili, trzech zajebałem gości, jednego w ogóle spętałem.
Ale nie drzwi.
Też. Cywili też spętałem.
Boże, plecy, co?
O, Arek nie żyje. Po plecach.
No nie wiem, na to chyba nie byłem w tym miejscu. Bilardo, można zagrać w bilardo.
One suspect down. Breathing.
Dobra, mam typa. Myślałem, że to jeden z naszych ogólnie, nie?
Gdzie ja mam kur...
Ale to po prostu ktoś mnie zaszedł.
Got him. Zipped up.
Tylko ja żyję?
TOC. Suspect ready.
Nie, Paweł jeszcze żyje.
To TOC.
A to ty też umarłeś, Paweł?
Tak.
To jest Arek.
A ty umarłeś?
Ja umarłem gdzieś indziej.
Suspect cuffed and secure.
Zapytasz się w jakim miejscu? W sympatycznym.
A nie, dobra, jeszcze jeden cywil gdzieś się biega tylko.
Ale mam czarny głos, ja pierdolę.
No bo w piwni raczej chyba nic nie było, nie? Od razu broń go zabezpiecz.
O, to jest Paweł.
Tak, no.
To jestem ja.
Broń go zabezpiecz.
Muszę? Jego też mogę?
Te.
Faktycznie.
Jedyne co ze mną nie możesz zrobić, to mnie związać.
Ej, Paweł.
No.
<laughs>
Wejdź na mnie.
O. No.
Widzisz tego szczocha?
Nie, nie mam szczocha.
W tym miejscu.
Nie, nie, u mnie jest czysto.
A u mnie po prawej od tego kibelka jest szczoch. Ty, no nigdzie nie ma tego cywila chędożonego, nie?
No ja nie wiem, gdzie on jest.
Myślałem, że też jest na tyle wielka mapa, że znalezienie tylko dwie osoby może być czasochłonne.
Nie, ale trzeba jeszcze do piwnicy w sumie zajrzeć, czy tam nie
Nie byliśmy tam, to mi przecież było mało miejsca.
No byliśmy, ale może przegapiliśmy coś, nie?
A macie zgłoszonych wszystkich, którzy są spętani?
No to jest tam zobacz. Tak.
A oni się automatycznie, jak ich spętasz, zgłaszają, wiesz?
Aha.
No.
Że może jakiś cywil?
<laughs> Chill wagona dostała. <laughs>
Nie, no żaden nie wybiegł tutaj. O! Stu.
No tak, Stu, no. I wiesz, jakby w kontekście całej tej gry to naprawdę obecnie źle, ma bardzo zły wydźwięk.
Faktycznie. No.
A odnośnie piwnicy w tej misji, uuu, kurwa. Uuu.
Jest ciężko, nie?
No.
Oczywiście, że są granice, ale o, Paweł.
Ej, czy tam był Jager? Marek, cofnij.
To co? To nie będzie prawdziwe.
No na barku. Jager.
To jest Yogo Master.
No.
Yogo Master.
<laughs> Ale widzisz, jak w tym bardzo jest <laughs> ten Jager, prawda?
<laughs> Ej, ale... A tu jest ten, Barbara jest. A to Bacardi powinno być.
Tak. Tak.
<laughs> O, Hani, tu jest ten, Jacek. A tu jest Jacek.
Znaczy, o, Jack.
Tu jest Jacek. John Adams. <laughs>
<laughs> A obok jeszcze masz chyba Martini, które jest tutaj, jak to się nazywa?
John Adams.
Coś na S.
Tam co tu jest?
O! To taki dopiero alkohol był.
A tu jest Bosia, a tu jest Maryjka.
Police, hands up!
Maryjka tu jest.
<laughs>
I want you to get down slow.
I Goldman.
Show me your hands now!
Jest ten.
Hands up!
Gentleman czy coś takiego? Gentleman?
Jack Daniels, Jaś Wędrowczyk.
LSPD!
Nie, a to tam obok był Jack Daniels, tam to był bardziej.
No. A nie, przepraszam, Johnny Walker.
O, właśnie!
Johnny Walker, Jaś Wędrowczyk, no.
Police, get down!
Żart. Chyba że gdzieś gościu się ogólnie wtopił w ogóle w ziemię, nie?
Beta bardziej.
To jednak tylko z alfy wyszło.
Slowly, get down on the ground!
Tu jest jeszcze jakiś biały namiot.
Ja pierdolę.
Police, hands in the air!
Jezus, ile tego tutaj jest?
No, wielka osiemnastkowa impreza, słuchaj, no.
Mhm.
No dawaj, powiedz to.
No bo macie awans, powiedzmy, gwiazd porno z teenów na milfy, nie?
Mhm.
No.
No to tutaj ktoś doszedł do osiemnastki, to też ogólnie już na teena, że tak powiem, przeszedł, nie?
No tak.
Z czego innego.
Ja pierdolę.
Illegal Latina?
LSPD, hands up!
Illegal na teen, no.
Ej, dobra, nie ma tu tego. O, tu DJ, którego nie ma.
A few minutes later.
Musi się gdzieś zbugować.
Ja mi się tak wydaje, zauważylibyśmy go.
Ta, nie, za dużo już chodzimy. I zresztą jak krzyczysz, to oni też krzyczą.
LSPD!
Byś słyszał akurat. Może jakiegoś po prostu, którego złapaliśmy, nie zaliczyło czy coś, nie? Tu jest kosiarka jakaś.
No, amunicja.
Put your hands up now!
Znalazłem go.
Police, get down!
Co ty gadasz?
Ja pierdolę.
W ogródku, tu schowany wśród róż.
No.
Czy innych fiołków.
Safety procedure.
Ja pierdzielę, nie?
Civilian restrained. Element to TOC.
Nie, dało się.
Ale mi nie zaliczyło.
Civilian secure.
O, teraz dobra, zaliczyło.
Kurwa.
<laughs> Przez to, że Marek tam poszedł i... Nie no, ja tu byłem.
<laughs>
No bo byłem tam dwa razy tam.
<laughs> Wystarczyło zrobić 20 kroków.
No to 20 to sporo.
O,
Ej, B nie jest tak źle.
17 minut prawie. O.
Weź, weź.
Kurwa, jakie złoto pierdolone, pierdolone jak Gen V, Gen V, ja
Do
A,
wiem, jak to się mówi.
czwartej pewnie oglądałeś.
Boysów, no.
Boże święty, kurwa.
Zajebiste, nie?
No Boże, po co ja to zrobiłem w ogóle? Czemu ja zrobiłem taką głupotę? Stwierdziłem, o, obejrzę piąty odcinek, pójdę spać, a jest 8 w sezonie tylko.
Mhm. Mhm.
No i zajebiście, już nie było warto iść spać, już warto było obejrzeć do końca.
Tak, no to już nie warto było.
To jest ciekawe. Co trzeba?
Aktywna strzelanina w uczelni.
O, ale super.
<laughs> Zawsze chciałem postrzelać w szkole.
No. Kurwa.
Słoń.
Wong.
<clears throat> Kasztan.
Założę czapkę, żabkę i możemy grać.
Czapkę, żabkę?
Czapka, że...
Co?
Czapka, żabka, no.
Co ty pierdolisz?
No wpisz sobie w internet czapka, żabka, to ogarniesz, o co mi chodzi.
Znaczy ja wiem ogólnie, że masz takie żabie oczy na tym, no, na głowie
No to jest...
No, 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 czapka, żabka, mam czapkę, żabkę.
teraz.
Kupiłem sobie rok temu.
Ja mam kosmetyczne pytanie. Po chuj.
Żeby było mi łatwiej porywać małe dzieci, jak jestem pod szkołą.
A, też racja, no. Ale przecież nie masz wana, to jak ty je porywasz?
Bo bierze tylko mniejszy.
No debilu, bym miał swojego wana, bo by mnie łatwiej namierzyć, a jak tak wypożyczam czy pożyczam, to wiesz,
To fakt.
trudniej.
Ale też cię łatwo wtedy namierzyć.
Hello.
Bo nie masz wielu wypożyczalni vanów ogólnie białych.
Nie.
Może mam wielu znajomych, którzy mają wany białe. I co?
Mhm.
Zatkało kakao?
Nie, dobrze, dobrze, Pawełku, dobrze. Ale leki brałeś swoje dzisiaj, czy nie? Czy zapomniałeś?
O, czy mówisz sam do siebie? Okej, rozumiem. To co, wziąłeś te leki?
<laughs> Jest to możliwe.
Nie, ja jestem Róża, nie Paweł, tak?
<laughs>
Więc no.
Róża to jest kwiat. Jesteś człowiekiem.
No, a ja nie mam imienia.
<laughs> Sorry.
Oj.
Jesteś człowiek.
Ścina.
Ja pierdolę, normalnie strzelanina.
Rozbrój bomby! Pozostały czas 11 minut, chłopaki!
Co?
No.
No.
CS-a gramy w szkole? Ja pierdolę, może nie.
Podchodzę do drzwi.
Bomb has been planted.
Ja pierdolę.
Marek, fun fact, wiesz, że teraz w CS-ie na bombsite A i na bombsite B bomby różnie brzmią?
Ej, piłka.
O, strzelają.
Chyba zaczęli strzelać.
Ale zakowało mnie. U góry gdzieś.
Entry team to TOC.
Leci flashbang.
Civilian down. Breathing.
Jeee!
Mogę coś z nim zrobić? Nie. Jezu.
Ale jebło.
Chłopaki.
Zamknij.
Jest tam.
Slowly, get down on the police! Hands up!
Jest na dole.
A ja go słyszałem u góry.
Na dole jest. Idę na dół.
Ale to robimy górę czy dół najpierw?
Znaczy się, ja bym najpierw skuł tamtego typa, żeby przypadkiem nie poszedł sobie.
No dobra, a to gdzie on jest?
Na dole był.
Kurwa, nie mogę się na niego ustawić.
Gdzie ty jesteś, Paweł? Na dole? Ja wiem.
Ja jestem u góry.
Police! Hands in the air! I want you to get down slowly!
Dobra, pilnuję go chyba. Kurwa, no. No, pilnuję go.
No dobra, spróbuję go skuć.
Stay right here. Don't move.
Może mnie nikt nie zabije akurat, byłoby fajnie.
Dobra.
Suspect is ready.
Dobra, Mark, idziemy lewo, dawaj.
No.
Element to TOC. One in custody.
Nak, nak.
Tak, kurwa, trafiłeś.
Biegnę do was.
Wiesz tam przejście?
Pamiętajcie, żeby bomb szukać, nie?
Teraz tylko potworzyłem drzwi sobie i ogarnąłem, że tu mogą być bomby.
Nie patrzę.
<laughs>
Nie, nie, takich raczej nie, ale wiesz.
No nie wiadomo.
Wątpię, żeby były.
Ja idę do przodu.
Czarnuch.
Się dogadujemy.
Ten głos był genialny. No tu jest sala.
LSPD! Hands up!
I nie ma tu nikogo na auli.
Don't move! Police! Don't move!
O, studio.
A myślicie, że te bomby będą jakoś pikać? Paweł, pamiętasz?
O tu trzech człowieków tu jest.
O Jezu, kuj ich.
You're safe. Don't worry.
Don't run! You'll be okay.
Civilian restrained.
Zamknij pizdę.
Good to go.
Civilian is ready to go.
Kurwa, odjebać cię, suko?
TOC. Civilian is secured.
Civilian is cuffed and good to go.
Ciebie też mam odjebać?
Tam trzeba, kurwa, bo my nie... Możesz otworzyć, one były otwarte.
No kuźwa. Wiem. No, otwórz oboje drzwi. Dużo się dzieje.
Bo my tak gównianie to sprawdzić.
Po lewej pikanie, po lewej pikanie.
Lewa bomba, no. Czyli faktycznie ta pika.
To ja sprawdzę, czy nie ma drugich drzwi może tam.
Otwórz to.
Nie ma. Gdzie są ludzie? Strzelanina miała być.
Tu jest bomba.
Dobra, biorę bombę.
Safety procedure. Cuffed and ready.
Ja liczyłem na jakąś minigierkę czy coś.
Lead to TOC. Civilian ready for transport.
Też bym ciekaw właśnie, czy będzie minigierka. Ile tych bomb jest w ogóle?
Chyba to wiemy, wiesz? Że
Nie, dobra, będziemy musieli patrzeć na cel.
tu są człowieki.
Ty długo tam jeszcze ci zejdzie? O, dobra, udało się.
Jestem w kafeterii.
Trzymaj się.
Prawie, ale jest git.
Dobra, ja idę tutaj od lewej może bardziej. Jezus, jaka ona jest duża ta szkoła.
Góra dół.
Zamknięte. Robię knock knock.
Chuj mnie, no czemu uciekasz? Ty głupio to.
A, to jest dwór, okej.
A dobra, bo to jest wszystko ogólnie, co my mamy tutaj. Dobra, zajebiście. Myślałem, że mamy tam, wiesz, z tyłu też ogólnie. Dobra, Marek, poczekamy na ciebie. Albo w sumie pójdziemy twoją stroną, no nie wiem.
Gdzie ty jesteś? Nie, ja jestem tu za wami.
No to chodź. Co, najpierw dół, tak?
Tak.
No zróbmy to. I tak jesteśmy tak spinowani, że Jezus Maria.
A, to jest po prostu wyjście, no to fajnie, dobra, możemy iść do góry.
Podwórko.
To do góry.
Czyli co, do góry idziemy, czy od razu?
Tak, no do góry, no. Najpierw lewe skrzydło weźmy.
No, wiem.
Tu mamy jedne drzwi, tam mamy drzwi otwarte z tyłu.
Show me your hands now!
Mam tu jedną. Dobra.
I won't hurt you.
Kuję.
Chuj.
Idziemy do tamtych drzwi, czy nie?
Civilian is ready.
Tak, idę sobie sprawdzić.
Entry team to TOC. Civilian secure.
TOC reporting. Roger, entry team. Great work. Keep going.
Była biblioteka.
Ja pierdolę.
<laughs> Jak do siebie.
A tu musiał ten jakiś chodzić ogólnie, bo jest
Raise your hands above your head!
cywil po prawej.
No już.
Weź go ktoś skuj.
To jest Meksykanin, a nie cywil.
Nie, to nie było wszystko.
I have to do this.
Dobra.
Civilian is ready.
<clears throat> Ślady krwi, prawa strona tutaj.
Entry team to TOC. Civilian good to go.
No, widać właśnie.
TOC reporting.
Tutaj wychylę tutaj lewo. A nie, to jest to miejsce, gdzie my ten. Gdzie my zaczynaliśmy, dobra.
Gdzie byliśmy? Tak, tu zaczynaliśmy, tu wchodziliśmy. To tam jeszcze te...
Czyli tutaj byliśmy.
Tak, tu byliśmy. Tu jest ten, tu jest ta aula.
Dobra. No to idziemy na prawe skrzydło teraz.
A tu... A tam jeszcze było jedno drzwi z prawej chyba, czy nie?
Nie wiem, tak?
Tak mi się wydaje.
Nie, to chyba wszystko sprawdziłem.
Ma ktoś OptiWarda?
Ta no.
Nie, nikt nie ma. Dobrze.
Police, hands up!
Lewa czysta. Dwie pary drzwi. I bomba jest lewa.
Dawaj to jedno to.
Prawa pusto. Róbcie bombę.
LSPD, hands up!
Bomba.
Dobra, weź to się rozbrój.
O, rozbrałem.
Szkielet.
Put your hands up now!
Ja pierdolę, jebana myszka.
Jestem w sali biologicznej chyba. Albo chemicznej.
TOC to entry team.
Dobra, bomb już nie ma.
No nie.
Okej, dobra.
This is TOC. Roger, entry team.
Tu możecie się od razu, Marek, się wrócić i iść na dół, nie?
Great work. Keep going.
Nie wiem, gdzie jest Paweł w ogóle.
Gdzie? Tu na schodach.
No włącz sobie na mnie kamerkę.
Ale jesteście, dobra. Prawa, coś się dzieje?
Ktoś z prawej przyszedł.
Tak.
Jest to.
Turn around and stay still.
Tam jest? Ej, co? Nie wiem, co się stało. Zginąłem, ja pierdolę.
Get down and put your hands up!
No co to jest?
Hands up! Get down now! Police, get down!
Mam dwóch.
This is TOC.
Zajebiście.
Great work, entry team.
Zaraz powtórzymy.
Ground!
Keep it up.
Move! Hands in the air! Down on your knees, hands up!
Dobra, kuj.
Get down, I want to see hands!
Akurat mieli otwarte drzwi.
Stay still. Do not move.
A to były otwarte te drzwi?
Tak, były otwarte. Tylko one były do środka otwarte.
TOC.
Brakuje drugiego.
Suspect secured. Look away and don't move.
Weź tam broni jego.
Roger, entry team. Great work. Keep going.
All good.
Dobra, już więcej ich nie ma.
Element to TOC. Suspect secure. Ready for trailers.
TOC to entry team.
We're going to get you out.
Oko.
Roger, trailers inbound.
I to chyba by był ostatni pokój.
Civilian is cuffed and good to go. TOC. Civvy is ready.
Chociaż nie, jeszcze dzisiaj jakiś cywil biega.
Nie wiem.
No, bym coś sobie wiesz.
Super. I teraz będziemy pół roku szukać kuźwa ostatniego cywila, to jest...
XD.
Co? Każdy kubeczek możesz ściągnąć, czy co?
Woda ścieka z tego. Z dozownika wody.
A.
Slowly, get down on the ground!
O! Jesteś Marek?
Tak, no tobie.
Internet mu się skończył chyba.
A, po wodzie, no.
No to nic nie ma oczywiście.
User in your channel timed out.
A nie mogę na niego krzyczeć mając ten, super.
No.
Police, hands up! This is part of my job.
Dobra, czy to wszystko?
Civilian restrained. Lead to TOC.
Nie.
Nie, jeszcze gdzieś jest
Good to go.
Ja pierdolę.
jakiś. Ty, no nie wierzę, nie?
Police, hands in the air!
Ja bym poszedł tam do góry, gdzie na początku, gdzie była ta aula pierwsza, co wchodziliśmy i tam w lewo dało się szło iść drzwiami ogólnie.
No, no, no. Dobra, czekaj, idę. Idę tak.
Jak wszedłeś do tej auli, bo my poszliśmy w prawo.
No, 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 no. No właśnie, no to idę tam wtedy, zobaczymy. I tu w lewo szliśmy, nie? Na początku.
Tak, no.
Gdzie mówiłeś?
No tu, no tu wejdź, tu do tych drzwi.
Tu? No.
Tu w lewo i w lewo na dół. Tam są drzwi.
O, a to jest wyjście chyba, wiesz?
Nie wiem.
Ale słyszę kogoś. A
I want you to
No
patrz,
get down
widzisz?
patrz, kurczę, miałeś
slowly!
Mówiłem.
rację.
No bo wiedziałem, że tam nie byliśmy.
Officers are waiting outside.
A ja nie wiedziałem, że tu jakiś pokój jest w ogóle.
Ja widziałem drzwi tylko.
Civilian ready to go. Entry team to TOC. Civilian is good to go.
Kurwa, jeszcze gdzieś jest, no nie wierzę.
Compliant.
Bo ja tutaj tego skułem i poszliśmy górą. Siema.
LSPD!
No, obracaj się.
I have to do this.
Good to go.
O, udało się. Koniec.
Element to TOC.
Wow.
Civilian good to go.
Dzień dobry.
O, Paweł.
No, przyszedłeś.
Idealnie.
Akurat skończyłem. <laughs> Ostatniego cywila znalazłem.
Co skończyłeś? A.
No, to ostatniego cywila znalazłem.
No mi neta, się neta. <laughs> Prąd wyjebało na wiosce. <laughs>
<laughs> Prąd cały?
Serio?
Tak. Kurwa.
A, jakiegoś jednego ewidensa nie ten.
Dlatego, dlatego było moje o kurwa.